Witam. Dzisiaj zajmiemy się nożem Enlan EL-02. Jest to nóż produkcji chińskiej. Marka Enlan jest produktem firmy Sanrenmu, która jest znana chociażby z opisywanego przeze mnie modelu SRM 710. Nóż dostajemy w takim tekturowym pudełku. W środku poza nożem nie znajduje się nic, żadna ulotka, żadna instrukcja. Nóż widzimy tutaj rękojeść okładziny z ciemnej mikarty. W tylnej części znajduje się otwór pozwalający przewlec na przykład linkę czy jakiś tam inny parakord. Na odwrocie znajduje się klips mocowany trzema śrubami. Jak widać, nie ma możliwości przymocowania klipsa w innym miejscu. Tutaj w okładzinach rękojeści nie ma otworów pozwalających na przełożenie go, tak jak ma to miejsce na przykład w racie jedynce. Tutaj jako ciekawostka widzimy dosyć charakterystyczną śrubę. Śruba ma trzy otwory. Tutaj żaden zwykły śrubokręt nie sprawdzi się, gdybyśmy chcieli tutaj podregulować sobie głownię. Dlatego też najlepiej zakupić sobie w jakimś sklepie budowlanym takie oto mroczne narzędzie. Nie wiem dokładnie, jak się to fachowo nazywa, ale to jest koszt kilku złotych. I tutaj tego typu sprzętem możemy łatwo tą śrubę sobie regulować. Te końcówki wchodzą dokładnie w te otwory i można taką regulację wykonać. Innym patentem, który jest dużo tańszy, aczkolwiek moim zdaniem dużo mniej wygodny, jest włożenie tutaj końcówki długopisu i właśnie długopisem czy dwoma długopisami próbowanie kręcić tą śrubą. Z drugiej strony jest ona zupełnie gładka. Tak to rozwiązanie wygląda. Jeśli chodzi o głownię, tutaj widzimy wycięcia umożliwiające oparcie sobie kciuka. Otwieranie jest możliwe dzięki kołkowi, który znajduje się z obu stron, także zarówno otwieranie lewą, jak i prawą ręką jest tutaj możliwe i bezproblemowe. Wracając jeszcze na chwilę do rękojeści. Rękojeść jest ergonomicznie wygodnie wyprofilowana. Tutaj bardzo fajne jest to wycięcie, pozwala wygodnie zaprzeć palec. Tutaj to wystające miejsce może niekiedy przeszkadzać przy jakichś cięższych pracach, ale generalnie w roli EDC ten nóż sprawdza się bardzo fajnie, tutaj żadnych jakichś problemów przy cięciu i tak dalej nie zauważyłem. Jeśli chodzi o jakieś porównanie wielkościowe z innymi modelami, to w porównaniu z ratem prezentuje się on w ten sposób. Kilka słów jeszcze o blokadzie. Blokada zastosowana w nożu jest to Axis Lock. Tutaj nie ma, jak widać, żadnego listka, który by się otwierał, kiedy rozłożymy nóż. Po prostu ten kołek, który jest tutaj, wskakuje nam w wycięcie w głowni i blokuje ją. Żeby nóż złożyć i odblokować, trzeba ten kołek odciągnąć, wtedy on się tutaj odsuwa i możemy nóż złożyć. Także jeszcze raz pokażę, jak to działa.
Dokładnie tak. Nóż jest nieco większy niż SRM 710, natomiast w moim odczuciu może on pełnić dokładnie taką samą rolę, czyli tutaj podręcznego miejskiego EDC. Jest on dosyć solidnie wykonany, nie zauważyłem tutaj jakichś większych niedoróbek. Posiadam go około już 2 lata, żadnych problemów z blokadą nie zauważyłem, wszystko działa prawidłowo, także naprawdę myślę, że nóż jest wart swojej ceny i godny polecenia. Dziękuję za obejrzenie tej wideo recenzji, zapraszam do polubienia fanpage'a, także do subskrybowania, klikania fajne pod moim filmem i zachęcam do oglądania kolejnych moich produkcji.